Kochani, dzisiaj zrobimy sobie pudełeczko do tej kartki, którą ostatnio pokazywałam i to była karteczka imieninowa. I słuchajcie, ja Wam pokażę, jak ja robię pudełeczko tak, no w miarę taki prosty, szybki sposób. No jeżeli nie mamy w domu pudełka, a chcielibyśmy podarować kartkę w pudełeczku. I słuchajcie, moja kartka ma wymiary, już mówię, 4 cale na 8 cali. Więc ja sobie zrobię pudełeczko wymiarów 8 1/4 cala na 4 1/4 cala. I mój brzeg, moja wysokość będzie miała 1 cal. I słuchajcie, ja już sobie tutaj przyszykowałam odpowiedni kawałek papieru i jak widzicie jest już zbigowany, a to dlatego, żeby to było szybciej. Oczywiście już Wam mówię, cały wymiar, czyli szerokość to jest 4 1/4 plus 1 plus 1, czyli 6 1/4 cala mamy tutaj, a wysokość, czyli długość naszego, w zasadzie długość, bo wysokość to będzie ten 1 cal, ale długość tutaj tego arkusza to 8 1/4, 1 cal, 1 cal, czyli w sumie mamy 10 1/4 cala. Czyli 10 1/4 jeszcze raz na 6 1/4. I teraz bigujemy. Jak bigujemy? Z każdej strony biguję sobie po jednym calu, widzicie? 1 cal z jednej, 1 cal, 1 cal, 1 cal. I teraz w tym momencie potrzebuję sobie naciąć tutaj te rogi, które mamy, żeby zrobić tą zakładkę, którą będziemy sklejać. Nie wiem, mówię wszystko chaotycznie, ale robię to też szybko, a chciałam Wam pokazać jednak i słuchajcie, jak nacinamy. Ja ten z tego dłuższego brzegu, żeby te końcówki, które będę przyklejać, do krótszego. Czyli tutaj nacinam sobie równo z bigowaniem. Jakby to bigowanie też odcinam w tym momencie. Coś mi zjechało, ale to jest nieistotne. Odcinam sobie tutaj to bigowanie. W zasadzie jego wycinam tak całkowicie i pod takim lekkim skosem. Robię sobie tutaj taki leciutki skos. W tym momencie akurat muszę to tak przyciąć. I słuchajcie, z tej strony robię to samo. Czyli przykładam, nacinam i tu robię taki leciutki skos. I znowu wyciągam sobie ten kawałek. Jeżeli widzę, że coś nie jest docięte tak, jak powinno być, no to oczywiście poprawiam. Mówię, ja się naprawdę spieszę w tym momencie, ale chcę to zrobić też ładnie, dobrze i równo, słuchajcie. I z drugiej strony robię to samo, czyli tutaj nacinamy ładnie prosto, a tutaj pod lekkim skosem. I wyciągam sobie. I to samo jest z tej strony, widać? Chyba widać. I znowu pod leciutkim skosem. I teraz tak, muszę sobie to wygładzić, te wycięcia. I słuchajcie, tą drugą część również delikatnie ten skosik tutaj robię i go nacinam. Staram się, o, żeby on był tutaj. Nie wiem, czy wyszłam do tego brzegu, czy nie wyszłam, ale o, żeby on był, tutaj sobie mogę odwrócić, ale do mojego rogu o to chodzi, żeby on ładnie dochodził. I teraz z tej strony Jeżeli mi coś gdzieś schodzi, to jeszcze raz sobie staram się dociąć to. No tak, jakbym chciała, żeby to było docięte. Pewnie wyszłam z kadru, zobaczcie, to teraz Wam pokażę. O, idealnie tutaj do rogu. Już sobie zbieram to wszystko. I powiem Wam tak, że ja sobie nie oklejam w tym momencie, ponieważ przygotowałam sobie tutaj paski do oklejenia tutaj tych brzegów. Jeżeli mam mój bok na 1 cal, no to ten pasek ma szerokość 7/8 cala. Czyli jakby o 1/8 cala robię mniejszy. I słuchajcie, i teraz sobie to zaginam wszystko ładnie. Tak. Ok. I z drugiej strony. Ładnie sobie zaginam. Znowu wyszłam z kadru. Przepraszam, ale <laughs> się spieszę. Ale się spieszę. I zaginamy sobie jeszcze w ten sposób. I w ten sposób, tak. Tak. Dobra. I jak już wszystko mamy pozaginane elegancko, to zobaczcie, ja kleję nie do środka, tylko kleję na zewnątrz te moje skrzydełka. Z tego względu, że tutaj później ja je oklejam. Oklejam je papierem. W związku z czym wolę, jak one są na zewnątrz i nie widzimy ich wtedy, tylko no, są przykryte właśnie papierem. Słuchajcie, no to kleimy. I kleję jak? Oczywiście na Magica smaruję sobie te skrzydełka. Smaruję skrzydełka. No i w ten sposób sobie przykładam.
Tutaj równo. I tutaj też. I dociskam. I z drugiej strony, słuchajcie, robię to samo. Tutaj muszę tak docisnąć, żeby to się wszystko ładnie skleiło. I z drugiej strony robię, moi drodzy, to samo. I również w ten sposób i dociskam. O! I widzicie, skrzydełka są tutaj na wierzchu przyklejone. I teraz będę obklejała sobie pudełeczko. Ale jeszcze dociskam. Ważne jest, żeby to docisnąć, żeby się to ładnie skleiło, słuchajcie. Żeby się później nic nie odklejało. No i co? I tak jak powiedziałam, mam przycięte już paseczki, w związku z czym będę je tylko przyklejała. I też Magic. I smaruję Magiciem. I dokładam z jednej strony. Wziąłem akurat tą kość, a czemu nie tą drugą? No właśnie. I ładnie sobie dociskam.
I mamy pierwszy bok przyklejony. Teraz będziemy kleić drugi bok z drugiej strony. Z drugiej strony, słuchajcie, i doklejamy. Znowu ładnie, równiutko przykładamy. Doklejamy i dociskamy sobie kością, żeby wszystko się ładnie przykleiło. Warto poświęcić chwilkę czasu właśnie, żeby sprawdzić, czy wszystko jest elegancko doklejone. I teraz mamy, ja sobie zaraz sprawdzę, czy te są przycięte tak jak należy, czy nie powinny być ciuteczkę szersze. No właśnie, tak sobie myślę, że ciutkę szersze mogą być. Więc ja sobie dotnę dwa paseczki te boczne i zaraz wracam. Ok, mam już dwa paseczki, słuchajcie, i już ja będę przyklejała. Wiecie, jak się tak na szybko chce coś nagrać, to czasem nie idzie to tak, jakbyśmy chcieli, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Zobaczcie. I z drugiej strony.
I zaraz pudełeczko będzie gotowe. A wieczko zrobimy z folii. Z tej folii, której używamy do shakerów. I zobaczcie, ładnie tutaj się nam te skrzydełka przysłoniły tym papierem skrapowym. O, zobaczcie. Elegancko to wygląda. Jeszcze gdzieś klej mi tutaj się... Jeszcze raz sobie dociskam. O. I zobaczcie, pudełeczko mamy już praktycznie gotowe. Karteczka do pudełeczka. I słuchajcie, jeszcze sobie zrobimy tylko wieczko. Skoro moje pudełeczko ma, tej linijki brakło 8 1/4 cala, to teraz z folii to sobie ją wezmę, bo jak zwykle się nie do końca przygotowałam, ale już mam folię. Już mam folię, słuchajcie. I wieczko zrobimy sobie w ten sposób. Bardzo prosto też.
Moje wieczko całościowo będzie miało wymiar 8 1/4, to będzie jego długość, a szerokość będzie 6 1/4. I zaraz Wam pokażę dlaczego. U mnie 6 1/4 to jest tutaj. I docinam sobie. I zaraz zobaczycie dlaczego 6 1/4. Teraz sobie wezmę bigownicę z mojego WeArka, z której, jak już wspominałam, tam kiedyś nie do końca jestem zadowolona, no ale nie mam wyjścia i na razie muszę z niej korzystać, ale sobie jakoś radzę. I już wracamy do kartki. Z tego względu 6 1/4, że nasz spód pudełka, czyli ta szerokość tutaj wynosi 6 1/4, a dodatkowo jeszcze na brzegi po jednym calu z jednej strony i z drugiej strony. I tak też teraz będę bigowała z jednej strony cal i z drugiej strony cal. Dobra, coś mi przerwało i słuchajcie, zaginamy sobie na naszym bigowaniu. Oczywiście zawsze jeszcze sobie przecieram. Najczęściej używam tych jednorazowych chusteczek do okularów, co się wyciera. I słuchajcie, i wkładamy po prostu do pudełeczka. Zobaczcie. O. Nie chcę, żeby się, i tak się pewnie odbija, ale nie chcę, żeby się odbijało. No i zobaczcie. I tak się prezentuje nasze pudełeczko. Powiem szczerze, że jeszcze często gęsto to, co robię, to tutaj robię sobie mniej więcej. Ja robię to na oko. Dziurkaczem wycinam sobie tutaj te otwory, żeby mieć możliwość właśnie łatwiejszego wyciągnięcia. No, troszkę teraz przegięłam. Można jeszcze wstążeczkę oczywiście dokleić, żeby łatwiej było wyciągać naszą kartkę.
Ale to już mówię. Dodatkowo można sobie to wykonać. No. I mamy, no wchodź, karteczkę w pudełeczku. Możemy ją jeszcze ładnie przywiązać, na przykład wstążeczką. Ale grunt to było pokazanie Wam, w jak szybki sposób możemy wykonać pudełeczko. To wszystko dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że zrozumieliście z tego wszystko, co trzeba było zrozumieć. Może było trochę chaotycznie. No ale mam nadzieję, że dacie radę z tego wyciągnąć to, co najważniejsze. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa!